Cześć, nazywam się Ela i na co dzień pracuję w Krajowym Biurze Alpha. Zajmuję się administracją i jeżdżę na szkolenia. Moja przygoda z Alpha rozpoczęła się w 2013 roku, gdy wzięłam udział na Alpha Studenckiej. Swoją przygodę tak naprawdę rozpoczęłam jako wolontariusz. Przez wiele lat robiliśmy naprawdę niesamowite rzeczy. Rozdawaliśmy róże o 6 rano na Nowej Hucie w Krakowie, robiłam pudełkową jengę albo sklejałam koraliki w jakiejś ogromnej ilości. Bardzo podoba mi się na Alpha różnorodność. To, że każdy może przyjść w różnej etapie swojego życia i możemy poznać niesamowitych ludzi.
Bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego nagrania. Zostań naszym patronem w serwisie Patronite. Wszystkie szczegóły znajdziesz poniżej. Odwiedź także nasze media społecznościowe i bądź z nami w kontakcie. Do zobaczenia.